Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. W najbliższą sobotę jedenastego czerwca Motor gra z Olimpią Elbląg. Historyczny moment. Motor nie zawodzi nas od początku sezonu. Zapewnił sobie zwycięstwo trzeciej ligi na dwie kolejki przed, końce, przed końcem sezonu. Nie możemy go zawieść. Musimy być koniecznie w sobotę na tym meczu. Musimy wesprzeć naszą drużynę przy awansie do drugiej ligi. Do zobaczenia w sobotę.
Zapraszam na mecz Motor Lublin, Olimpia Elbląg. Najbliższa sobota, piętnasta na arenie Lublin. Musisz być, wspomagać motorowców. Awans!